W związku z projektem uchwały o zmianie metody opłaty za śmieci 25 marca pod Urzędem Miejskim w Policach protestowali emeryci, dla których nowe stawki oznaczają podwyżki.
Jak ja mam mieszkanie 53 metry i mam płacić 50 zł, no niech tam nawet i 40 to jest za dużo. Jak ja mieszkam sama, przeważnie 2 tygodnie mnie w tym domu nie ma. Kto te śmieci produkuje?
Do emerytów wyszedł zastępca burmistrza Maciej Greinert, który podkreślił, że podwyżki są nieuniknione i wynikają ze wzrostu opłaty marszałkowskiej, która do 2020 roku zwiększy się prawie dwunastokrotnie. Oznacza to, że w 2016 roku za tonę składowanych odpadów gmina Police płaciła 24 zł, natomiast w przyszłym roku zapłaci już 270 zł.
Będziemy myśleli o systemie ulg głównie dla emerytów. Jeżeli, zakład, mówię, jeżeli ten system wejdzie. Bo rzeczywiście wy jako grupa emerycka jesteście tą grupą najbardziej pokrzywdzoną nie tylko przez system śmieciowy.
System gospodarki odpadami funkcjonuje od 2013 roku. Wówczas stawka za osobę wynosiła 12 zł przy zbiórce selektywnej. Od 2016 roku wzrosła do 15 zł. Mimo podwyżki system nie finansuje się, bo m.in. ubywa z niego mieszkańców.
Jeśli chodzi od głowy, to to jest niby najbardziej sprawiedliwy system rzeczywiście, prawda? No bo jestem, płacę, prawda? No tak na wprost. Natomiast to jest system taki, który najbardziej umyka kontroli wszelkiej, ponieważ gmina nie ma żadnych prawnych możliwości, żeby skontrolować ilość mieszkańców. To jest problem, który dotyka większość miast, które mają odpłatę od głowy. U nas w systemie jest zarejestrowanych 33 600 około osób. Nie? Jeżeli weźmiemy dane GUS-u, na których się też opierają różne opracowania, to u nas jest ponad 40 tysięcy. Więc teoretycznie brakuje prawie 7 tysięcy osób w systemie.
Burmistrz proponuje zmianę metody od osoby na stawkę naliczaną od metrów kwadratowych mieszkania i domu.
Sprawa jest na razie procedowana w komisjach Rady Miejskiej. W środę radni zadecydują lub nie zadecydują o podwyżkach. To wszystko zależy od tego. My chcemy też ściągnąć tą firmę, która nam robiła to opracowanie. Będzie zrobiona taka prezentacja o tym, gdzie chcemy też pokazać Państwu, jakie są zalety, jakie są wady.
Dla emerytów i osób samotnych może być drożej, taniej natomiast będą płaciły rodziny wielodzietne.
Jeżeli jest rodzina kilkuosobowa, też będzie płaciła 50 czy tam 53 zł i osoba jedna będzie płaciła też 53 zł. W tej chwili płacimy 15 zł. Jeżeli urząd uważa, że płacimy za mało, no to można było nam podnieść załóżmy o te 2 zł czy o 3 zł.
Ale nie tak jak w moim przypadku, ja będę płaciła 350% więcej.
Z podobnymi problemami borykają się gminy w całej Polsce, także Szczecin, który na ostatniej sesji podniósł stawkę od zużycia wody o 25%. Policcy opozycyjni radni Prawa i Sprawiedliwości chcą wycofania uchwały z najbliższej sesji.